Jesteśmy już na żywo. W takim razie witam wszystkich słuchaczy. Witam w nowym odcinku ChrisPodkast po dość długiej przerwie. Moim, obec- moim gościem jest dzisiaj Dariusz Krajewski, który jest dyrygentem Radomskiej Orkiestry Grandioso. Witam, panie Dariuszu.
Witam serdecznie wszystkich, witam panie Krzysztofie.
Więc tak, zacznijmy od tego, zanim jeszcze, zanim przejdziemy do orkiestry, najpierw um, chcielibyśmy się dowiedzieć, jak zaczęła się pańska przygoda z muzyką.
Hmm, może trochę nietypowo, a może typowo. Mój kuzyn pracował w orkiestrze Grandioso, Zbigniew Bidziński, i on kiedyś, będąc u mnie w domu, zaproponował, żebym spróbował. Było to około drugiej klasy szkoły podstawowej. Zaprosił mnie, żebym pojechał z orkiestrą na warsztaty zimowe. Pojechałem, bardzo dobrze się czułem w orkiestrze, jednakże nie chciało mi się zbytnio ćwiczyć. Niedobrze, że to mówię, ale po prostu tak było. Trąbka, bo na niej zaczynałem swoją przygodę z orkiestrą, przeleżała troszeczkę po tym zimowisku na szafie. Jednakże po kilku latach przypomniałem sobie, że istnieje taka orkiestra i już sam zapragnąłem grać. Zaczynałem na trąbce, przeszedłem później na grę na puzonie. Dostałem się do szkoły muzycznej drugiego stopnia w Radomiu i potoczyło się dalej już, można powiedzieć, z górki. Później studia oczywiście, jedne, drugie, bo tak to się układa. No i od dziewięćdziesiątego ósmego roku tak naprawdę pracuję jako nauczyciel w orkiestrze Grandioso, a od dwa tysiące ósmego roku jako dyrygent.
Czyli właściwie jest pan powiązany z nią już dość długo. I tak, od dwa tysiące ósmego roku jest pan dyrygentem orkiestry i aktywnie ona działa zarówno na arenie krajowej, jak i międzynarodowej. Można więc powiedzieć, że pańskie życie zawodowe jest pełne taki, jest przepełnione muzyką, tak?
Jest tak, nie tylko pracuję w orkiestrze jako dyrygent, ale też uczę grać dzieci i młodzież na instrumentach dętych blaszanych, takich jak puzon, tuba, waltornia, saxhorn. Zdarzyło się tak, że mam możliwość również realizacji swojej pasji nauczycielskiej w szkole muzycznej w Radomiu. Tutaj też prowadzę big band, czyli jazzowy zespół big bandowy. No i tak, przepełniony jest muzyką cały czas.
Właśnie, mm, skoro orkiestra koncertuje na całym świecie, a przy tym jeszcze zdobywa liczne nagrody, em, to chciałem się zapytać, em, mm, jak trudne jest przygotowanie takiego wyjazdu pod względem logistycznym oraz artystycznym? Em, I jak do takich wyjazdów przebiegają próby?
No, logistyka zaczyna się dużo wcześniej niż sam wyjazd oczywiście. Staramy się planować z wyprzedzeniem rocznym lub dwuletnim. Mniej więcej teraz mamy już zaproszenia i wstępne plany, co będziemy robić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli następnym, mamy nadzieję, że wszystko będzie już fajnie funkcjonować i pokonamy tą pandemię na te, w takim stopniu, że odbędą się wszystkie nasze zaplanowane działania.
Mhm.
No i tak naprawdę już, już teraz planujemy i wyjazdy, i planujemy się przygotowywać. Program trzeba zacząć przygotowywać dużo wcześniej. Jesteśmy zespołem amatorskim, spotykamy się dwa razy w tygodniu w normalnym trybie. Natomiast no, sam, samą muzykę no, trzeba zaplanować dużo wcześniej, próby, dużo, jeżeli się chce zagrać rzeczywiście dobry repertuar o wysokim stopniu trudności, to te próby muszą być dużo wcześniej rozpoczęte, zaplanowane. Wszyscy muszą wiedzieć wcześniej o tym, co mają zagrać, w jaki sposób mają zagrać. Przygotowujemy się przed, tuż przed samym wyjazdem, staramy, intensyfikujemy próby. Czasami dochodzą to niedziele i wszystkie wolne dni świąteczne nawet, które da się wykorzystać na próbę, to wykorzystujemy. Staramy się robić również zgrupowania tuż przed wyjazdem, ile się da. Przed samym wyjazdem zwykle na Mistrzostwa Świata na przykład to jest około tygodnia zgrupowania gdzieś w Polsce, gdzie mamy już wszystkich uczestników i szlifujemy ostatnie momenty muzyczne i ostatnie momenty marszowe. Więc logistyka, tak, oczywiście dochodzą do tego wszystkie formalności i, i papiery, których jest bardzo dużo. Natomiast, no, zresztą, no, muzycznie już wspomniałem, e, musimy to planować dużo wcześniej, zresztą zgłoszenia na, na takie imprezy mistrzowskie wysyła się również dosyć wcześnie i mm, trzeba się na nie zakwalifikować, trzeba się gdyby tutaj zmierzyć też ze stopniem trudności programu i stopniem trudności kategorii, do której chce się aplikować.
Właśnie jak przebiegają e, takie klasyfikacje na międzynarodowe występy, turnieje?
Są takie turnieje, na które może aplikować każdy. Na pewno trzeba się wykazać jakąś działalnością, czasami trzeba wysłać swoje nagranie. My mamy ten komfort, że jesteśmy już troszeczkę znani na arenie międzynarodowej i, i nasza marka, nie, za, nie zawaham się powiedzieć w ten sposób, y, pozwala nam na, na takie kwalifikowanie się wręcz bezpośrednie na, na takie turnieje.
Mhm.
Jednakże no, obowiązują nas kwalifikacje też na Mistrzostwa Świata. Do każdej kategorii trzeba, do której się, w której się chce wystartować, trzeba wcześniej uzyskać odpowiednią ilość punktów na wcześniejszych turniejach, na wcześniejszych konkursach, które stanowią takie kwalifikacje. Więc trzeba mieć ocenę powyżej osiemdziesięciu punktów na sto, aby zakwalifikować się do takich mistrzostw. W świecie muzycznym, w świecie orkiestr dętych jest też, funkcjonuje taka olimpiada muzyczna, World Music Contest, odbywający się co cztery lata w Kerkrade w Holandii.
Mhm.
I no tu możemy się pochwalić, że już w jednej kategorii w zeszłym roku zdobyliśmy kwalifikacje i on się miał odbyć co prawda w przyszłym roku, ale został przesunięty o rok na rok dwa tysiące dwudziesty drugi ze względu na to właśnie, że zespoły w tym roku nie mają żadnych możliwości na całym świecie, żeby kwalifikować się do tej olimpiady muzycznej.
No właśnie, em, dwa tysiące dwudziesty trochę nas zaskoczył i chciałem się zapytać, mm, jak w-, jak ogłoszenie pandemii wpłynęło na działalność orkiestry?
Dostaliśmy troszeczkę po, jak to powiedzieć, po, czy to po, po duszy, czy to po, po umysłach, dostaliśmy troszeczkę, gdyż tuż tydzień przed ogólnopolską konferencją orkiestr dętych, którą organizowaliśmy w Radomiu, ogłoszono pandemię. Mieliśmy już program gotowy na koncert finałowy tej konferencji. Miało przyjechać kilkadziesiąt osób z całej Polski. Mieliśmy zaproszonych gości ze Stanów Zjednoczonych i z Tajlandii również, którzy mieli przyjechać. Więc tutaj troszeczkę ta energia, która już była u samego wylotu wulkanu, że tak powiem, musiała zostać powstrzymana i została powstrzymana.
No, próbowaliśmy sobie radzić w czasie pandemii, tak jak wszystkie orkiestry, myślę, najlepiej jak potrafimy. Zorganizowaliśmy wspólne nagrywania, zajęcia online, na tyle, na ile się dało. Zorganizowaliśmy wspólne nagranie maszerowania. Było to, myślę, unikatowe w skali, w skali Polski na pewno, w skali światowej nie wiem do końca, czy ktoś się jeszcze skusił na, na maszerowanie online w, w tamtym okresie przed wakacjami. Natomiast no, wyszło nam chyba całkiem w porządku, jesteśmy z tego zadowoleni. Teraz na szczęście pracujemy w trybie prawie normalnym, oczywiście stosując wszystkie wytyczne, wszystkie obostrzenia na tyle, na ile się da. Przygotowujemy się do koncertów w listopadzie, które mamy nadzieję, że tym razem się odbędą.
Tak, chciałem jeszcze porozmawiać o takiej kwestii, bo jest pan, z tego co wyczytałem, też pomysłodawcą Międzynarodowego Dnia Orkiestr, którego pierwsza edycja rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wtedy wzięły w niej udział orkiestry z Polski, Białorusi i Anglii. W drugiej edycji było to już kilka, kilka orkiestr, orkiestr z ponad osiemnastu krajów. A jak obecnie mm, przebiegają przygotowania do prawdopodobnie trzeciej edycji, która najpewniej odbędzie się w przyszłym roku?
Tak, Międzynarodowy Dzień Orkiestr to, to jest taki mój pomysł właśnie w tym roku, ponieważ wszystkie orkiestry pracowały online, więc on też się odbył online. Polegało to na tym, że można było nagrać oficjalny utwór Międzynarodowego Dnia Orkiestr. Był to utwór Rock Flame w mojej aranżacji, w kompozycji Łukasza Cieloszyka. I kilka orkiestr zdecydowało się, żeby nagrać ten utwór również. Natomiast niektóre orkiestry po prostu świętowały tym, co miały, że tak powiem, i przysyłały do nas swoje filmy, przysyłały nagrania te, które miały. Cała, a można powiedzieć, Ameryka Łacińska świętowała razem z nami, ale również i Tajlandia, również i Kanada, i Stany Zjednoczone, i Europa Zachodnia, również bardzo dużo orkiestr z Polski, także orkiestra wirtualna, która na, która na czas pandemii została powołana przeze mnie, czyli Polska Wirtualna Orkiestra Dęta, również włączyła się w, w to wspólne świętowanie. Myślę, że w przyszłym roku też będziemy świętować taką koncepcją, która przyświecała mnie, było, było to, że każdy świętuje w taki sposób, jaki może, bo każdy kraj, każda kultura troszeczkę się różni, więc nie możemy narzucić jakiegoś szczególnego sposobu świętowania. Więc jeżeli ktoś chce zrobić u siebie jakiś na przykład flash mob, bo tak robiliśmy za pierwszym razem, czy chce zrobić koncert, czy w ramach swojego koncertu, który tego dnia zorganizuje, powie lub zagra utwór oficjalny. To będzie nasze wspólne świętowanie. Natomiast zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku. Jest planowany druga sobota czerwca oczywiście.
I tak, skoro jesteśmy już przy różnicach kulturowych, mm, chciałem też zapytać się o wyjazd pa-, pańskiej ork-, orkiestry do Chin, bo prawdopodobnie mógł być to spory szok kulturowy. Mm, nie wiem, czy dla państwa, czy może dla... e,
No, mam akurat sąsiada, który zaczął wiercić w tym momencie. Mam nadzieję, że Państwo <laughs> nie będą cierpieć przez to. Tak, wyjazd do Chin był bardzo dużym szokiem kulturowym. Pierwszy wyjazd do Chin to był wyjazd do Hongkongu na paradę z okazji Nowego Roku Chińskiego. Były wielkie przeżycie. Bardzo dużo ludzi, bardzo dużo zespołów, które wzięły udział, cały świat praktycznie, i to w tym czasie była to ta parada była uznawana jako siódma największa na świecie spośród dziesięciu przez magazyn Forbes. I no, cieszymy się, że wzięliśmy w niej udział i, i rzeczywiście samo jedzenie, sama kultura chińska była dla nas szokiem już wtedy. Natomiast jeszcze większym szokiem był drugi wyjazd do Chin, gdzie pojechaliśmy do Szanghaju i później z Szanghaju pojechaliśmy dwanaście godzin pociągiem do centrum Chin i, i tam rzeczywiście poznaliśmy takie prawdziwe Chiny i to, co, to, co oni tam, no głównie kuchnia nas zaskoczyła oczywiście, to, co oni tam jedzą. Niektórzy z orkiestrantów próbowali wszystkiego, ja chyba wszystkiego nie zdecydowałem się jednak spróbować z tego, co nam serwowano.
No tak. em, A oprócz Grandioso e, jest pan również, e, jest pan również dyrygentem, e, jak pan wspomniał, Big Bandu Z S M, który bierze udział w tak zwanej bit, bit, w tak zwanych bitwach Big Bandów. Em, Proszę opowiedzieć, na czym to dokładnie polega.
Bitwa Big Bandów miała teraz przerwę i mam nadzieję, że w przyszłym roku właśnie wystartujemy i będzie, odbędzie się ponownie. Formuła jest wymyślona przeze mnie i wykorzystuje przepiękną salę koncertową, którą mamy w Zespole Szkół Muzycznych w Radomiu. I ona pozwala na to, że dwa big bandy siedzą jednocześnie na scenie i mogą grać, jak gdyby bić się utwór za utwór. Na koniec oczywiście jest wielkie pogodzenie tych dwóch zespołów i, i gramy zawsze dwa utwory wspólne. Jeden gdyby narzucony przez jeden big band, drugi wybrany przez drugi zespół. I no, nie będę ukrywał, zwykle jest, jest to jakiś sprawiedliwy remis tej bitwy na koniec, natomiast no, nie chodzi o, o takie ścisłe współzawodnictwo, chodzi o to, żeby wymieniać się doświadczeniami, chodzi o kontakt pomiędzy muzykami również, żeby oni ze sobą pograli, pocieszyli się muzyką. Wytwarza się na scenie taki szczególny rodzaj energii. Mamy swoją stałą publiczność, która przychodzi na te bitwy big bandów. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, czternastego maja, jest zaplanowana i że się odbędzie.
A właśnie z, z Big Bandem, z którego miasta um, odbyliście najbardziej taką um, emocjonującą bitwę?
Każdy z big bandów, który wziął udział, to, to były bardzo świetne zespoły i każdy wznosił się na wyżyny swoich umiejętności. Niektórym nie byliśmy w stanie dorównać, nie, nawet mieliśmy to szczęście, żeby w, z teraz szczególnie znanym big bandem Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina się troszeczkę pobić. I to nam też również, też również dało dużo satysfakcji i, i ciężko powiedzieć, czy któryś był najlepszy, czy nie najlepszy. Na pewno też jedna z pierwszych bitw była z Big Bandem Konserwatorium Muzycznego Telemanna z Magdeburga. To też było ciekawe przeżycie, międzynarodowe przeżycie, spotkanie się z troszeczkę inną kulturą grania big bandowego. Myślę, że każdy zespół ma do zaproponowania bardzo dużo publiczności, przed którą występuje i, i każda bitwa jest ekstra muzycznie.
Tak. Um, kalendarz waszych występów, waszej orkiestry jest wypełniony na rok do przodu i chciałem się zapytać, jak często dokonują się w nim zmiany, jak bardzo są to drastyczne zmiany i jeśli chodzi o skład zespołu, to czy on jest zwykle stały i, i może inaczej, czy jak często wymienia się skład zespołu, e, orkiestry znaczy się.
Kalendarz na tyle, no mamy te główne takie nasze cele, czyli Mistrzostwa Europy, na przykład Mistrzostwa Świata, które wiemy dużo wcześniej. Tak, tak samo zamówienia jakichś naszych występów też są wcześniej zamawiane. W tym momencie mamy już jakieś zamówienia na styczeń, które były robione już pół roku temu, więc niektórzy zamawiają nas dużo wcześniej. No teraz ta sytuacja, która nas wszystkich dotyka, spowodowała to, że we wrześniu na przykład mieliśmy mieć około dziewięciu występów i został się tylko jeden. I no, no patrzymy, patrzymy z taką nadzieją, że, że właśnie unormuje się ta sytuacja. No musimy też wyprzedzać nasze plany i podawać naszym uczestnikom i, i rodzicom te plany, żeby oni mogli swoje życie rodzinne zaplanować z wyprzedzeniem, gdyż no, tak jak mówiłem wcześniej, wymaga to każdy występ wymaga dużego przygotowania, dużej pracy, poświęcenia czasami wolnego czasu i staramy się, żeby ta młodzież wiedziała dużo wcześniej, co gramy, kiedy gramy, gdzie gramy, gdzie jedziemy. Jeżeli chodzi o skład osobowy, prawdopodobnie jesteśmy największą orkiestrą młodzieżową w Polsce. W tym roku jest nas około stu dziewięćdziesięciu osób wszystkich. Rotacja w składzie to jest około dwudziestu do trzydziestu osób rocznie się wymienia. Niektórzy odchodzą ze względu na to, że wyjeżdżają na studia, niektórzy odchodzą, po prostu przestają grać. Cały czas przychodzą na szczęście nowi adepci, których uczymy. Też współpracujemy ze Szkołą Muzyczną w Radomiu właśnie i, i, i tutaj odnośnie pracy w orkiestrze dętej, jak gdyby udostępniamy nasze, nasze sale prób do tego, żeby oni mogli przyjść do nas i z nami sobie pograć i tutaj ta współpraca układa się fantastycznie. Oczywiście te sto dziewięćdziesiąt dwieście osób, o których wspomniałem wcześniej, to jest cała orkiestra i to obejmuje zarówno tych początkujących adeptów, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki, ale też mamy taką orkiestrę małą, tak zwane małe Grandioso, które pozwala tym początkującym postawić pierwsze kroki już w orkiestrze, już z dyrygentem czy z dyrygentką. Od października tego roku będzie to dyrygentka i te pierwsze podstawy gry orkiestrowej realizują tam. Jak, że tak powiem kolokwialnie, załapią, dostają się do dużego składu i wtedy wszystko już ich obowiązuje, wszystkie występy, wszystkie wyjazdy, no i wszystkie zobowiązania, które wynikają z tego, czyli dobre przygotowanie się do występu również.
A w jakim przedziale wiekowym um, najczęściej zgłaszają, w jakim przedziale wiekowym najczęściej ludzie się do was zgłaszają i jak wygląda taki wstępny etap kwalifikacyjny?
Nie, pracujemy w Młodzieżowym Domu Kultury w Radomiu i mamy nabór elektroniczny, więc zwykle jest to nabór koło miesiąca czerwca, jest pierwszy nabór elektroniczny, później jest ewentualnie nabór dodatkowy w sierpniu. Jeżeli zgłosi się szczególnie dużo ludzi na dany instrument, to robimy jakieś przesłuchania. Staramy się oczywiście przyjąć wszystkich chętnych na, na tyle, na ile to jest możliwe. Przychodzą ludzie w różnym wieku, również to zależy od wielkości instrumentu, na który się wybierają. Tak? Wiadomo, że te maluchy to będą wybierać raczej lżejsze instrumenty, gdyż tych większych nie, nie są w stanie utrzymać. Natomiast myślę, że od, już od siódmego, ósmego roku życia mm, zaczynają przychodzić do nas dzieci, ale zdarzają się też i piętnastolatkowie, nawet jeżeli jakiś siedemnasto-osiemnastolatek się trafi i będzie chciał grać, czy będzie chciała grać u nas, to drzwi stoją otworem i serdecznie zapraszamy.
Tak, i jeszcze na koniec porozmawiajmy trochę o samej pracy dyrygenta. W sensie, jak to wygląda od zaplecza, tak jak pan planuje występy i jak, jak one przebiegają? Jak przebiega ta praca?
Hmm. No, no, ciężko powiedzieć, nie wiem. <laughs> Powiem tak, to się dzieje, to się dzieje, jak już się wpadnie w wir, to po prostu trzeba to robić, trzeba to planować. Oczywiście powstaje z dużym wyprzedzeniem, powstaje plan muzyczny koncertów, na przykład tych listopadowych, które w tym roku mamy w ostatni weekend listopada. Jeżeli będą miejsca, będzie możliwość, to też serdecznie zapraszam. Zwykle jest to, zwykle mieliśmy około dwutysięczną publiczność, bo mamy salę na pięćset osób, gramy cztery koncerty, w tym dwa koncerty szkolne tak zwane. W tym roku jest, mamy możliwość na tę chwilę wykorzystania pięćdziesiąt procent pojemności tej sali, więc tej publiczności będzie mniej. Zastanawiamy się nad jakąś opcją streamingu.
no, do, na, na puszczeniem tego koncertu online. Zobaczymy, jak to będzie, jak to dalej nam się rozwinie. Natomiast no, pracujemy. Jeżeli chodzi o sam program, to też staram się, żeby część programu wypłynęła od orkiestry. I jeżeli oni chcą coś zagrać, jakiś utwór, czy to jest jakiś przebój muzyki rozrywkowej, szeroko rozumianej, czy jakiś inny utwór, czy też już pojawiają się nawet propozycje konkretnych kompozycji pisanych właśnie na orkiestrę dętą już od samego początku, to jak najbardziej ja to rozważam, jeżeli jest, czy damy radę po prostu pod względem trudności, czy pasuje to do programu. I też właśnie dzisiaj jestem po próbie trzy i pół godzinnej z zespołem, na której ćwiczyliśmy takie utwory, które zostały zaproponowane przez uczestników orkiestry i zostały też zaproponowane nowe, nad którym muszę się, nad którymi muszę się pochylić i zdecydować, czy, czy wchodzą do naszego repertuaru, czy też nie.
I tak, jeżeli chodzi o repertuar, repertuar, z tego co widziałem, gracie Państwo też e, utwory z popularnych filmów, na przykład Gwiezdne Wojny. I moje pytanie brzmi, jak często proponowany jest taki utwór do repertuaru i czy w przyszłości możemy spodziewać się więcej, więcej takich zagrań?
No, w tym roku planujemy zagrać wiązankę przebojów Disneya podczas koncertu na przykład z różnych filmów. Będzie to i, i Król Lew tam się znajdzie, i Pocahontas, i, i inne starsze, inne przeboje ze starszych produkcji. Natomiast no, sam utwór Gwiezdne Wojny, no, to był, no nie możemy tego w kółko też powtarzać, jak gdyby, bo, bo w końcu
To wyczerp-
publiczność, publiczność przestanie przychodzić. Nie jesteśmy zespołem, który ma swój repertuar i swoje kompozycje i, i który jeździ i, i gra w kółko to samo. Ja staram się układać program w ten sposób, że na każdym naszym koncercie listopadowym jest, jest zupełnie nowy repertuar. Więc za każdym razem gramy coś innego, więc ci ludzie, którzy nasi stali słuchacze, zawsze mają jakieś nowe doświadczenie tutaj z, z nami i my się uczymy nowej muzyki i oni słuchają nowej muzyki. W tym roku planujemy też wykonać fragmenty suity z, z filmu Dracula napisanej przez polskiego kompozytora Wojciecha Kilara.
No tak. I już kończąc audycję, chciałem życzyć panu oraz pańskiej orkiestrze szybkiego powrotu do wolności, żeby już wszyscy mogli oglądać Grandioso na żywo. Dziękuję panu bardzo, panie Dariuszu.
Ja również dziękuję, przepraszam za sąsiada, ale tak sobie myślałem przed audycją, że pewnie ktoś zacznie coś wiercić i tak też się stało, także planowanie jest i, i no powiem sąsiadowi, że wziął udział również w tym programie.
Dobrze. Dziękuję bardzo za wywiad jeszcze raz i samych sukcesów w przyszłości.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
No to w takim razie do widzenia, do usłyszenia.